Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Krzychu i dzisiaj szybki short, w którym pokażę, jak założyć halogeny w sufit gipsowo-kartonowy. Po pierwsze musimy wszystko dokładnie rozmierzyć i tutaj obowiązuje zasada: mierzymy 3 razy, wycinamy raz. Jeżeli nie mamy projektu, staramy się to robić jakoś symetrycznie. Jeżeli mamy wszystko rozmierzone, dobieramy odpowiednią otwornicę, u mnie akurat wychodzi 75 mm. Koronkę zapinamy we wkrętarkę, wycinamy na wolnych obrotach, żeby nie postrzępić brzegów. Po wycięciu pierwszego otworu warto przymierzyć halogen, żeby zobaczyć, czy faktycznie to jest odpowiednia koronka. A jeżeli w miejscu wycięcia akurat wystaje kabel, musicie użyć do tego celu piłki do karton gipsu. Przewody następnie obieramy, w następnej kolejności składamy halogen, żarówkę, końcówkę GU10 oraz złączki WAGO, bądź też kostki, jeżeli ktoś takich używa. Podłączamy przewody neutralny i fazowy. Zanim włożymy halogen, warto sprawdzić, czy faktycznie dochodzi napięcie i wkładamy. Obszerniejszy materiał niedługo ukaże się na kanale YouTube'owym, już teraz Was na niego zapraszam. Pozdro!